Magdalena Pecka, dzień dobry. Zapraszam już teraz na szczegóły prognozy pogody. Przed nami Harenda Zakopane, gdzie widzimy zachmurzenie, które wzrasta. Tak na południu odnotujemy wzrost zachmurzenia i o poranku to w Zakopanem temperatura była najwyższa, minus pięć stopni około godziny szóstej. My spoglądamy, co będzie czekać nas w ciągu najbliższych godzin. Jeszcze na pogodę wpływa wyż, natomiast wyż, który stopniowo słabnie. Nad południowe regiony nasuwają się chmury związane z frontem atmosferycznym. To jeszcze nie jest front, natomiast stopniowo będzie on się zbliżać do naszego kraju, aż jutro wkroczy nad obszar Polski i za sobą przyniesie cieplejsze masy powietrza. Spoglądamy na to, co będzie czekać nas dzisiaj około godziny dziesiątej. Duży mróz na Podlasiu, minus dziewiętnaście stopni w Suwałkach, minus piętnaście w Warszawie, minus dwanaście na ziemi łódzkiej. Natomiast na południu nieco łagodniejsza temperatura, najwyższe wskazanie dzisiaj na Śląsku, tutaj termometry wskażą minus sześć stopni i tu zwiększy się zachmurzenie. Na ogół zachmurzenie będzie pełne, występować będą opady słabego śniegu. Prędkość wiatru silniejsza na zachodzie, ale także nad morzem, a więc oznacza to, że temperatura odczuwalna będzie o kilka stopni obniżona w tych miejscach. W drugiej części dnia tak naprawdę wiele się nie zmieni. Nadal na północnym wschodzie naszego kraju, aż po regiony centralne. Tutaj dominować będzie jeszcze wyż, który zapewniać nam będzie dużo słońca, miejscami bezchmurnego nieba, natomiast wzrost zachmurzenia na południu i tam mogą zdarzać się opady słabego śniegu. Silniejsze porywy wiatru niezmiennie na zachodzie i nad morzem. Tak jak widzimy tutaj na Dolnym Śląsku minus dwa stopnie, natomiast tak ta temperatura odczuwalna będzie zdecydowanie niższa. Warunki biometeo dzisiaj niestety będą bardzo niekorzystne. Wszystko przez niską temperaturę, e, która będzie nam dokuczać. Uważajmy na siebie, bo rzeczywiście w Polsce północno-wschodniej o poranku ta temperatura była bardzo niska. W wielu miejscach temperatura w okolicach minus dwudziestu pięciu stopni e, i w wielu miejscach też taka odczuwalna. W kolejnych dniach już zmiany w pogodzie, tak jak wspomniałam, na horyzoncie zbliża się do nas ciepły front atmosferyczny, który jutro już wkroczy nad obszar naszego kraju. Za frontem napływać będzie cieplejsza masa powietrza, stąd na południu temperatura wzrośnie i uważajmy, w wielu miejscach pojawi się gołoleć, temperatura delikatnie powyżej zera na drogach i na chodnikach może być bardzo ślisko, tu opady marznące, natomiast również na północy i na wschodzie naszego kraju pojawią się opady śniegu, które miejscami mogą być intensywne. Prognozujemy, że spadnie od pięciu do dziesięciu centymetrów śniegu. I tak jak widzimy, większe zachmurzenie, temperatura nieco wyższa, jutro maksymalnie od minus dziesięciu do plus dwóch stopni w Katowicach i w kolejnych dniach, proszę Państwa, temperatura wyższa, natomiast będziemy oczywiście obserwować, gdzie będą wędrować opady marznące. One w czwartek pojawią się w centrum, zatem uważajmy. O pogodzie ode mnie to wszystko. Więcej informacji na antenie T V P Info i jeszcze widok na przepiękny Lublin. Do zobaczenia.